Frankowicze mogą już się zapoznać z projektem tej ustawy frankowej.
Na pewno nie będzie problemu z odsetkami, to znaczy ustawodawca ani nie widzi takich regulacji, e, możliwości wprowadzenia, ani też nie chce takich wprowadzać.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ekspres Frankowiczów, odcinek dwieście czterdziesty piąty. Dzisiaj mamy, jak zawsze, niedzielę, jak zawsze dwunastą. Zaczynamy. Ze mną w studiu Kamil Chwiedosik, główny ekspert społeczności Ż B K.
Dzień dobry oraz Zbigniew Urbański, główny prowadzący Ekspresu Frankowiczów.
Drodzy Państwo, mamy nowe orzeczenie T S U E, które dotyczy oczywiście frankowiczów, ale też chodzi o możliwość zbadania nieważności umowy przez frankowiczów zawsze i w każdym momencie postępowania. Ale przejdźmy teraz do mm, czegoś, czego jeszcze nie ma. No, projekt powstał, powstaje w bólach, czyli mówimy tutaj o ustawie frankowej. Frankowicze mogą już się zapoznać z projektem tej ustawy frankowej. I powiedz mi, co ty na ten temat sądzisz.
Tak. Mhm.
Tam zapisy są ciekawe, natomiast no, rodzi się w bólach niestety. Ten sam projekt w ogóle, to dopiero...
Znaczy no, na pewno dużo wątpliwości ten pierwszy projekt wzbudził i powiem więcej, że dowodem na to są wypowiedzi płynące z Ministerstwa Sprawiedliwości, że większość uwag, w tym tak, tych składanych przez Fundację na Rzecz Ochrony Konsumentów Życia Bez Kredytu, zostało uwzględnionych. Czyli innymi słowy, można powiedzieć, że trochę zakrawało to o bubel prawny, jeżeli bierzemy pod uwagę pewne rozwiązania, które były w tym pierwotnym brzmieniu projektu za-, zaproponowane. Czy teraz jest lepiej? No na pewno bardzo ważne jest przede wszystkim, że um, tutaj ministerstwo wyjaśniło, że absolutnie intencją nie jest i w tym kierunku na pewno nie będzie szła ustawa, o czym wielokrotnie mówiłem, powtarzać to będę chyba do momentu, kiedy w końcu ta ustawa wejdzie w życie, że no tutaj na pewno nie będzie problemu z odsetkami, to znaczy ustawodawca ani nie widzi takich regulacji, możliwości wprowadzenia, ani też nie chce takich wprowadzać, że konsumenci straciliby odsetki za cały czas trwania postępowania. Zresztą ja powtórzę się jeszcze raz, nigdy absolutnie nic nie, nam nie wynikało z tego, z tej ustawy, z tego projektu ustawy, żeby ustawa miałaby to zmieniać w jakikolwiek sposób. No byłoby to absolutnie antykonsumenckie działanie i niezgodne z dyrektywą dziewięćdziesiąt trzy na trzynaście E W G, także tutaj no, nie widzę wciąż żadnych ryzyk. Jest to tylko potwierdzenie tego, co już wcześniej mówiliśmy. Ponadto zmiany na pewno nie wszystkie są zadowalające. Z tego, co wiemy, to niestety nie, ustawa nie obejmie eurowiczów, no czyli innymi słowy, jedyną drogą do dochodzenia swoich roszczeń to będzie zwykły proces, dlatego czym szybciej go zaczniecie, eurowicze, tym szybciej będziecie mieli wyrok. No ta, skoro ta ustawa nie, nie obejmie, no to tutaj nie będzie też żadnych korzyści z, te, z tego płynących. Natomiast pytanie, czy te korzyści w tym brzmieniu, w którym ostatecznie ustawa zostanie przyjęta i kiedy będzie przyjęta de facto, czy one będą realnie, mm, można powiedzieć, pomocne w prowadzeniu postępowań sądowych? No mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że sądy będą no, realistycznie podchodziły do tych roszczeń, to znaczy wiemy o tym, że już jest szerokie orzecznictwo dotyczące tego, że banki nie mogą składać pozwów S L A P w sytuacji, w której konsument spłacił kredyt, bądź też spłacił dużą część kredytu, to nie mogą pozywać o całą kwotę kredytu. No, wprost wynika to z, z, z wyroku T S U E. Nie ma tutaj w zasadzie też e, żadnej wątpliwości co do logiki takiego, takiego zdarzenia, to znaczy jak można pozywać kogoś w sytuacji, kiedy ten ktoś już dawno oddał te pieniądze, tak? No albo bank uznaje, że umowa jest nieważna i dokonuje potrącenia, albo musi liczyć się z skutkami, negatywnymi skutkami przyjętej przez siebie strategii. I tu w tym zakresie ta ustawa nic nie powinna zmienić, to znaczy powinna zagwarantować konsumentowi prawo do odsetek, no i brak możliwości skutecznie dochodzenia roszczeń przez bank, swego roszczenia restytucyjnego, do momentu, kiedy nie uzna tego roszczenia, no bo inaczej to byłaby sytuacja kuriozalna, tak? Zresztą takich sytuacji kuriozalnych trochę już znamy z mm, obecnego orzecznictwa, na, ca- na całe szczęście dopiero w pierwszej instancji, no ale zakrawa to naprawdę jakąś no, abstrakcyjną już kwestię, kiedy ktoś, kto ma spłacony cały kredyt, zamknięty cały kredyt, zostaje pozwany o zapłatę kapitału, a sąd zasądza mu w pierwszej instancji zapłatę jeszcze raz kapitału, który już dwukrotnie spłacił. No to jest przecież sytuacja nielogiczna, kuriozalna. Ja nie wiem, jakich przepisów do, doszukał się sąd w tamtej sprawie, ale przyszedł do nas konsument, który bronił się w tamtej sprawie sam, bo uważał, że, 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 że to wystarczy. No, na logikę to powinno wystarczyć, no bo jeżeli ja bym spłacił kredyt, nie wiem, pięć lat temu e, i teraz bank mnie pozwał o zwrot jeszcze raz kwoty kredytu, no to ja przepraszam, ale jakim cudem sąd mógł zasądzić trzeci raz kapitał, który już dwa razy spłaciłem? No to sytuacja jest kuriozalna i ta ustawa też, też tego nie zmieni. I zakładam, że, że, że to jest jasne dla wszystkich, którzy to czytają. Natomiast no oczywiście co do pozostałych szczegółów, program jest za krótki, żeby omówić wszystkie. Jak zwykle zachęcam do odwiedzenia naszego bloga. Na naszym blogu w tym zakresie są artykuły, gdzie możecie krok po, po kroku prześledzić to. Również dosyć czynne, czynnie działamy w ramach fundacji, właśnie w, idą, idąc w kierunku tego, aby ta ustawa była jak najbardziej korzystna dla konsumentów. Kiedy ona wejdzie, tego nie wiemy. W projekcie jest tylko mowa o tym, że ma po vacatio legis dwumiesięcznym zostać wprowadzona. Oczywiście pewnie też będą przepisy szczególne, które będą w innym terminie wchodziły, jak to zwykle w takich ustawach bywa. Natomiast no, generalnie można powiedzieć, że myślę, że nic nie zmieni tak fundamentalnie ta ustawa w dochodzeniu roszczeń przez konsumentów. I tak podstawą będzie zawsze złożenie pozwu i tak najważniejsze będzie to, żeby zrobić to jak najwcześniej, chociażby po to, żeby ustawić się w tak zwanej kolejce tych spraw, bowiem jak wiecie, wszystkie sprawy są rozpatrywane zgodnie z kolejnością wpływu, biorąc pod uwagę chociażby przepisy prawa, jak i też regulamin sądu.
T S U E przyzwyczaiło nas już do tego, że hmm, praktycznie zawsze staje po stronie frankowiczów, czyli po stronie konsumentów. I nie inaczej jest w ostatnim e, przypadku, czyli frankowicze mają prawo żądać, aby sąd sprawdził, czy umowa kredytowa była uczciwa, nawet jeśli wcześniej nie zgłosili żadnych zastrzeżeń. Tylko Kamil, czy to dotyczy oczywiście już postępowania toczącego się, prawda?
Tak jest.
Czy dotyczy pozwu banku, czy bank pozywa konsumenta?
Mhm. To pozwu banku, kiedy bank pozywa konsumenta. Tak?
Mhm.
Znaczy w zeszłym, w zeszłym tygodniu mówiliśmy o bardzo zbliżonej sytuacji. Tam była mowa o licytacji i tak dalej.
Tak, ale komorniczej, prawda, wtedy tak.
To jest, tak, to jest potwierdzenie. To jest potwierdzenie tego, że sąd musi z urzędu na każdym etapie badać, czy ta umowa nie posiada klauzul abuzywnych, jeżeli to nie było wcześniej zbadane. Jeżeli było zbadane, mamy res judicata w tym zakresie, to oczywiście kolejny sąd już tego robić nie może. Natomiast niestety w obiegu prawnym istnieją takie prejudykaty, czyli takie wyroki, gdzie sąd bezmyślnie wydaje wyroki w oparciu o klauzule abuzywne, czyli o umowy, które są nieważne tak naprawdę, zasądza na rzecz banku jakieś horrendalne pieniądze z tytułu umowy. Czym innym byłoby, żeby bank dochodził roszczenia z tytułu nieważności umowy, korzystając ze swojej kondykcji, natomiast banki tak tego nie robią, a banki, a sądy niestety z urzędu powinny badać, czego nie robią, właśnie kwestii abuzywności, czy też nawet nieważności tej umowy, bo przecież taki konsument może być wezwany na rozprawę i zapytać się, czy sąd może, czy nawet jeżeli on jest tylko pozwany, to może zapytać, czy on chce nieważności, czy chce na przykład naprawy tej umowy. O tym powiedział właśnie wyrok T S U E z dwa tysiące dwudziestego roku, co było też pierwotnie opacznie rozumiane przez chociażby Sąd Najwyższy. Natomiast teraz wiemy, w jakich sytuacjach jest to potrzebne, czyli kiedy sąd chce ustalić nieważność tej umowy, czy nawet przesłankowo stwierdzić, że ta umowa jest nieważna, to w takiej sytuacji musi zapytać się konsumenta, który jest pozwany przez bank, czy faktycznie on się godzi na tą nieważność. I tutaj się absolutnie zgadzam. Natomiast no, to sąd ma różnego rodzaju mm, możliwości prawne do tego, żeby chociażby przez zastępcze doręczenie komornicze znaleźć taką osobę, która jest pozwana, a nie wydawać wyrok e, zaoczny, a później który się uprawomocni, bowiem no, bardzo często są różne losy osób, które mają te kredyty.
e, frankowe czy też eurowe coraz częściej również sprawiają bardzo dużo problemów, na przykład wyjeżdżają za granicę do pracy, żeby zarobić na życie, więc to nie są naprawdę sytuacje, można powiedzieć, takie standardowe, no więc też sąd powinien z uwagi na przepisy, na ochronę konsumentów wynikające z dyrektywy, z, również z wyroków T S U E, o czym już mówimy od jakiegoś czasu, również wziąć to pod uwagę i to z urzędu. I to on powinien być jako e, wymiar sprawiedliwości, jako, jako organ odpowiedzialny za to, żeby konsument był świadomy, że toczy się przeciwko niemu postępowanie i że to postępowanie dotyczy się być może klauzul niedozwolonych i decyzję w przedmiocie tego powinien roz-, ro-, ostatecznie podjąć konsument. Stąd też moim zdaniem jest to dosyć logiczna wykładnia. E, wcale się nie dziwię, że takie wyroki zapadają w T S U E, natomiast bardzo się cieszę, że one zapadają, bo otwiera to oczy wielu sędziom, którzy przewrotnie, myślę, że tylko i wyłącznie chcąc szybko zakończyć sprawę, wychodziły z założenia, że skoro druga strona się nie broni, no to należy wydać wyrok zaoczny, który znowu się za chwilę uprawomacnia. Stąd też zachęcam znowu wszystkich, którzy mają podobne problemy, do tego, aby zgłosili się do Fundacji na Rzecz Ochrony Konsumentów, bo niestety mamy wiele takich spraw, borykaliśmy się z nimi. Nie jest, nie jest łatwo, mam nadzieję, że do tej pory nie było łatwo, a od tych wyroków T S U E już będzie łatwiej przekonać sędziów do tego, że powinny jednak być wstrzymane wykonalności takich wyroków właśnie w celu zbadania abuzywności tej umowy, która jest przedmiotem, która jest no, tą podstawą dochodzenia roszczeń.
Eksperci Ż B K hmm, także czasami nie mają łatwo, zwłaszcza kiedy Poczta Polska gubi apelację. No ale wtedy właśnie oni wkraczają do akcji. Jak to wyglądało? Jakie wyzwania stanęły przed mecenasem Wiktorem Budzewskim? Posłuchajmy, niech opowie tę historię.
Taką sprawą, która zapadła mi najbardziej w pamięć, jest chyba przypadek, w którym Poczta Polska zgubiła jedną z apelacji, którą wnieśliśmy. Sprawa była o tyle ciekawa, że to był dawny przypadek. W pierwszej instancji przegraliśmy i to z kretesem. Przegraliśmy wszystko, chociaż sprawa była przeciwko mBankowi i wydawała się dosyć prosta. To był tak zwany stary portfel. Natomiast sędzia wtedy uznała, że ani rozszerzona prawomocność, ani klauzule niedozwolone w tej umowie nie występują, wobec tego powództwo oddaliła. Oczywiście wnieśliśmy apelację, spisaliśmy wszystkie nasze argumenty, które podnosiliśmy przez te, przez te lata, a nagle, a nawet myślę, że trochę więcej tych argumentów żeśmy w tej apelacji podnieśli. Natomiast po jakimś czasie generalnie nie sprawdzaliśmy, nie śledziliśmy tego, czy przesyłka do sądu dotarła, bo oczywiście wysłaliśmy pismo pocztą, ale po jakimś czasie dostałem informację, że
Mm.
Bank wystąpił o nadanie klauzuli wykonalności i zostało wydane postanowienie o przyznaniu bankowi kosztów. W pierwszej chwili niemal dostałem zawału, bo mówię, ale jak to?
Chciałem zapytać właśnie o swoją reakcję w tej sytuacji.
Niemożliwe. Faktycznie no, był to szok, tak? Bo nie zdarzyło nam się przegapić żadnego terminu.
Mhm.
Składamy wszystkie dokumenty zawsze w, we wszystkich terminach. W związku z tym, no, po pierwsze szok, po drugie weryfikacja wszystkich dokumentów. I mówię, no nie, niemożliwe. Mamy dokument, mamy potwierdzenie nadania, nadania ze stempelkiem. Wobec tego no, ten dokument stanowi dokument w ogóle urzędowy.
Mhm.
No więc mówię, co się wydarzyło. Tak? Nie, nie jest możliwe przecież, żeby przesyłka zginęła. My ją wysłaliśmy na pewno. Po naszej stronie wszystko się zgadza. No ale jak się okazało, ta przesyłka nigdy do sądu nie dotarła. Zaczęliśmy weryfikować, przeglądać. Faktycznie potwierdziliśmy również w sądzie, że ta przesyłka nie dotarła. No więc zaczęły się nerwowe poszukiwania, co możemy z tym zrobić. Zaczęliśmy się zastanawiać, co z tą przesyłką mogło się wydarzyć. Czy może zgubił ją sąd, czy jednak była to jakaś, był to jakiś problem po naszej stronie. No nie, po naszej stronie wszystko było w porządku, ale przesyłka do sądu nie dotarła. Więc w pierwszej kolejności złożyłem jeszcze raz tę apelację w odpisach, na co sąd mi napisał, no nie, do nas przesyłka nie dotarła, w związku z tym no, nie ma możliwości nadania apelacji biegu na samym jej odpisie na kopii, pomimo że złożyliśmy dokument potwierdzający, że ta przesyłka faktycznie od nas wyszła. Złożyliśmy więc wniosek o przywrócenie terminu, który sąd za pierwszym razem oddalił. Wskazał, że no, mamy oczywiście dokument potwierdzający nadanie, mamy w takim razie domniemanie, że ta przesyłka została nadana w terminie de facto, które oznacza, że ona została złożona w sądzie. No ale z racji tego, że ta przesyłka nie dotarła, to sąd nie wie nawet, co my żeśmy wysłali. Problem duży, bardzo duży. Złożyliśmy na to zażalenie, które zostało oddalone. No i w tym momencie myśleliśmy, że mamy ręce już związane, bo no tutaj tylko może zaznaczę, że termin na złożenie wniosku o, o przywrócenie terminu to jest siedem dni, odkąd dowiedzieliśmy się, że no, nastąpiło uchybienie terminowi i ustała przyczyna, dla której temu terminowi żeśmy uchybili. Ale w międzyczasie na szczęście złożyliśmy jeszcze reklamację w Poczcie Polskiej, która, jak się ostatecznie okazało, została rozstrzygnięta na, na korzyść. To znaczy Poczta Polska przyznała, że tą przesyłkę zgubiła i przyznała nam pięć dwadzieścia tytułem zwrotu kosztów znaczka pocztowego, <laughs> prawda?
Uf, to ulga.
E, Trwało to praktycznie dwa lata, jak żeśmy się przepychali z Pocztą Polską i, i próbowali znaleźć tą, tą przesyłkę. W związku z tym po drodze to orzecznictwo zmieniło się diametralnie i faktycznie no, ten mBank zaczął bardzo mocno przegrywać.
Mhm.
Wobec tego po pierwsze wiedzieliśmy, że nasze argumenty no, są zasadne, czyli powinniśmy byli to wygrać. No, jednak przegraliśmy i, i to orzeczenie na tamten moment było prawomocne. W związku z tym no, groziło nam ryzyko odpowiedzialności odszkodowawczej dla, dla klientki.
Mhm.
Ale w związku z tym, że Poczta Polska przyznała się, że tą przesyłkę zgubiła, to złożyliśmy jeszcze raz wniosek o przywrócenie terminu, wskazując, że no, te siedem dni to powinniśmy liczyć, odkąd dostaliśmy pismo z Poczty Polskiej, że tą przesyłkę zgubili. I zbudowaliśmy taką argumentację, w której wskazaliśmy, że no, do momentu, kiedy poczta nie przyznała nam, że zgubiła pocztę, to zawsze była szansa, że ta przesyłka dojdzie. No a skoro już wiemy, że ją zgubili, to, to że ta przesyłka nie dojdzie. No i ten wniosek ostatecznie został uwzględniony. Sprawie został nadany bieg i ostatecznie tą sprawę wygraliśmy i wygraliśmy no, w teorii dwóch kondykcji ze wszystkimi tego konsekwencjami, łącznie z odsetkami i tak dalej. Więc no niestety tą sprawę, która no, bardzo dużo stresu mi spowodowała i, i była takim no, problemem, który się też ciągnął przez, przez bardzo długi czas, nierozwiązywalnym praktycznie na, na tamtym etapie, no to przekuliśmy to w duży sukces.
Mhm. Brzmi jak historia na film sensacyjny wręcz.
To prawda, to, to prawda, natomiast no, ilość stresu, która była z nią związana, to jest, to chyba tylko ja wiem, ile mnie to kosztowało. I, i nerwów tak naprawdę, no bo przecież człowiek dochowuje należytej staranności, wysyła pisma, wszystko dzieje się w, tak jak powinno de facto, a w sposób niezależny od nas gdzieś został popełniony błąd i to my mieliśmy ponieść tego konsekwencje.
Mhm. Mhm.
No, nie byłem w stanie sobie tego wyobrazić, nie, nie dopuszczałem w ogóle tej myśli.
Jakie wnioski na przyszłość płyną?
Wnioski są takie, że zawsze chyba należy walczyć do końca i, i podejmować wszystkie możliwe działania, co też zawsze staramy się robić. I, i jest to ewidentnie przykład historii, którą podaję, jeżeli ktoś mnie zapyta, czy coś możemy jeszcze zrobić, czy warto walczyć, warto. A jeżeli mówimy, że już nic się nie da zrobić, no to faktycznie są chyba wszystkie możliwe scenariusze sprawdzone i zweryfikowane.
Drodzy Państwo, my pozostajemy w klimacie Dekady Wolności. Teraz kolejny temat, czyli kamienie milowe, rok dwa tysiące siedemnasty i dwa tysiące osiemnasty.
W roku dwa tysiące siedemnastym zapadały w Polsce już pierwsze korzystne dla frankowiczów wyroki w takich sądach jak Sąd Okręgowy w Warszawie, w Poznaniu czy w Olsztynie. Był to dosyć istotny znak dla wszystkich konsumentów, że faktycznie ważnym jest, aby próbować zweryfikować swoją każdą indywidualną umowę, dlatego też powstały na, tam, ta, na tamten czas setki analiz. Te analizy prowadziły w zasadzie do bardzo spójnych wniosków, mianowicie takich, że te umowy z pewnością zawierają klauzule niedozwolone, które w naszym rozumieniu wówczas eliminacji takich klauzul z umowy powinny prowadzić do nieważności tej umowy. Również w dwa tysiące siedemnastym roku Sąd Najwyższy wydał pierwszy bardzo istotny wyrok, który pokazywał prymat ochrony konsumenckiej i w zasadzie doprowadził do sytuacji, w której można było się już opierać na szerokim orzecznictwie w sprawach prowadzonych dla każdego z konsumentów indywidualnie przed sądem. To pokazało też, że przy wsparciu między innymi Sądu Najwyższego, a jak się później w przyszłości okazało również Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, takie działania doprowadzą do sytuacji, w której sądy krajowe nie będą bały się stosowania najdalej idących sankcji, sankcji, o których zawsze mówiliśmy głośno, czyli skutkow-, sku-, które by miały skutkować nieważnością umowy na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Tak to zresztą mamy już dzisiaj w orzecznictwie, natomiast początki właśnie były spowodowane przede wszystkim tym pierwszym wyrokiem Sądu Najwyższego i zmianą w zasadzie percepcji przez krajowe sądy tego, jakie są skutki stosowania przez banki nieuczciwych klauzul umownych. Wobec tego w konsekwencji największym bodźcem dla członków społeczności Życia Bez Kredytu do składania kolejnych pozwów były właśnie te wyroki, wyroki polskich sądów, wyroki Sądu Najwyższego i wówczas okazało się, że coraz bliżej jest rozstrzygnięcie pozytywne dla każdego z nich i zauważalnie wówczas, czyli w dwa tysiące siedemnastym roku, zwiększyła się liczba członków naszej społeczności, która sięgała już kilku tysięcy. To był absolutny dowód na to, że ludzie uwierzyli, że mogą uwolnić się od tych nieuczciwych, toksycznych produktów, którymi były kredyty waloryzowane do walut obcych.
W dwa tysiące osiemnastym roku coraz więcej członków społeczności Życie Bez Kredytu faktycznie nam zaczęło ufać i składać pozwy razem z nami. Ta walka faktycznie dla nich zaczyna nabierać sensu. Zaczęli dostrzegać, że no, możemy mieć rację i ta Ta wajcha tak naprawdę zaczęła przestawiać się na naszą korzyść, bo też zaczęły się pojawiać pierwsze wyroki unieważniające umowy. Wobec tego no, to faktycznie zaczęła, zaczynało nabierać sensu. W dwa tysiące osiemnastym liczyliśmy już chyba tysiąc członków społeczności Życia Bez Kredytu, którzy zdecydowali się złożyć pozew przeciwko bankowi. W dwa tysiące osiemnastym też oczywiście podtrzymywaliśmy wysokie standardy i cały czas rozwijaliśmy naszą część edukacyjną. W tym czasie powstał kanał Życia Bez Kredytu i zaczęliśmy nagrywać pierwsze filmy, w których tłumaczyliśmy, czym są klauzule niedozwolone. Pamiętam jak dzisiaj, że byłem strasznie zdenerwowany i szczerze mówiąc do dziś nie wiem, jak to jest możliwe, że osoba, która składała te filmy, faktycznie udało jej się osiągnąć cel i poskładała tak, że to miało ręce i nogi.
A teraz przechodzimy do odpowiedzi na pytania internautów. Widzę, że już <laughs> zerkasz, jesteś ciekawy.
Widzę, że długie pytanie.
Długie pytanie naprawdę, ale nie, to są, wiesz co, jedne, dwa pytania, ale pierwsze jest rzeczywiście ciut dłuższe, ale kto jak nie ty.
Mhm. Mhm.
Pan Marek napisał. Jak obecnie wygląda temat przedawnienia roszczeń banku? Oto skrócony opis przebiegu mojej sprawy. Reklamacja w formie wezwania do zapłaty złożona w dwa tysiące siedemnastym. Pozew w dwa tysiące dziewiętnastym. Wyrok pierwszej instancji dwa tysiące dwudziestym drugim. Pozew banku o zwrot kapitału dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wyrok prawomocny dwa tysiące dwudziesty piąty.
No to generalnie tak, na podstawie tego, co mamy na dzień dzisiejszy w orzecznictwie, czyli uchwałę całej Izby Sądu Najwyższego z zeszłego roku, no mowa jest o tym, że bieg przedawnienia roszczeń, zakładając, że w tym wezwaniu do zapłaty połączonym z reklamacją kwestionował pan to, że ta umowa jest po prostu nieważna, no to w takiej sytuacji od tego momentu powinien biec, biec okres przedawnienia roszczeń banku. Czyli mamy siedemnastego nie liczymy, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty. Czyli jeżeli bank złożył pozew w dwa tysiące dwudziestym trzecim, o ile tutaj dobrze zapamiętałem, a w każdym razie złożył go po dwa tysiące dwudziestym, no to wygląda na to, że to roszczenie jest przedawnione.
Mhm.
Oczywiście tutaj będę zawsze zaznaczał, że każda sprawa będzie traktowana indywidualnie z uwagi na brak prawa precedensu w Polsce, natomiast no, oczywiście też czekamy na wyroki T S U E, które są prowadzone w trzech sprawach prowadzonych przez ekspertów społeczności Życia Bez Kredytu, tam adwokat Wiktor Budzewski, adwokat Marta Chęcińska, to na bieżąco to relacjonujemy, co tam się dzieje, oczywiście na tyle, na ile możemy, jako, jako strona postępowania niestety za dużo w tej sprawie też tak oficjalnie nie możemy informować, natomiast ja zakładam, że Orzecznictwo będzie szło po tych wyrokach T S U E jeszcze bardziej prokonsumencko i będzie karało nieuczciwe banki, które no, nie mogą powoływać się na zasadę czystych rąk, bowiem same ich nie mają, same łamały zasady współżycia społecznego, wobec tego no tutaj delikatnie mówiąc, jeszcze dodatkowa faworyzacja banków ponad innych przedsiębiorców, który, którzy posiadają, tak jak to umowa w przepisach, trzyletni okres przedawnienia i to od momentu spełnienia świadczenia, no to tutaj banki nie mogą czuć się jakoś wyróżnione, a już tym bardziej, że tych pieniędzy nigdy nie miały. Banki wykreowały pieniądze w systemie roszczeń cząstkowych na podstawie szczególnych przepisów, artykułu sześćdziesiątego dziewiątego chociażby prawa bankowego, i skoro złamały te przepisy, bo ta umowa jest nieważna, no to tak naprawdę nie mogą teraz dochodzić roszczeń dotyczących tejże instytucji, którą jest kredyt. No, no tutaj mówmy otwarcie, jeżeli umow-, umowa kredytu jest nieważna, to znaczy, że on nigdy nie został wykreowany, wobec tego te pieniądze nigdy nie powinny powstać. No ale to już jest zupełnie inna kwestia, pytanie było, troszeczkę tutaj zagalopowałem się, natomiast no generalnie, jeżeli chodzi o okres przedawnienia, to w tym konkretnym przypadku istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że roszczenie banku jest przedawnione i jak wiecie, takie wyroki już w naszej społeczności są, chociaż one są dopiero w pierwszej instancji, to też cieszą.
A kolejne pytanie mamy od pana Huberta. Co według państwa oznacza sprawiedliwa ugoda? Czy można to przeliczyć w procentach? Czy jeżeli bank proponuje mi przykładowo dwadzieścia pięć procent tego, co mogę uzyskać po prawomocnym wyroku, czy to propozycja godna rozważenia?
E, no to tak, e, tak, e, to, to i tak jesteś e, bardzo, bardzo probankowym negocjatorem.
Ja zawsze stawiam na czterdzieści procent, to jest takie minimum czterdzieści procent, tak. No trzydzieści osiem.
<laughs> Nie no, ja, ja wielokrotnie powtarzałem, że negocjacje, które są prowadzone przez Departament Mediacji i Ugód, są negocjacjami prowadzonymi w sposób profesjonalny. Jeżeli mielibyśmy określać to procentowo, to, to naprawdę biorąc pod uwagę zawierane, a już jest ponad czterysta pięćdziesiąt zawartych ugód przez Departament Mediacji Ugód Ż B K, to one wszystkie są zbliżone do wyroku, czyli można powiedzieć, że bliżej im do stu procent niż do czterdziestu procent, o których mówił Zbyszek. Natomiast e, oczywiście, jeżeli chodzi o mm, szczegóły każdej sprawy, no to one są negocjowane indywidualnie. Też wiele zależy od różnych innych okoliczności sprawy, od etapu tego postępowania, od kwestii też podatku, czyli tego, jak w ogóle skonstruowana jest ta ugoda, czy to porozumienie. To naprawdę jest wiele, wiele różnego rodzaju aspektów, które trzeba brać pod uwagę, a nie tylko i wyłącznie sama kwota. Stąd ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na pytanie, e, czym jest sprawiedliwa ugoda w kontekście tylko jednego ze wskaźników, które bierzemy pod uwagę przy negocjacji. Trzeba spojrzeć całkowicie na proces negocjacji i dopiero wówczas można powiedzieć, która ugoda jest sprawiedliwa, a która niestety nie jest. I co mnie bardzo martwi, wiem, że wiele kancelarii sugeruje swoim klientom, aby szybciej zakończyć sprawę, aby szybciej skasować, mówiąc kolokwialnie, success fee, niekorzystne dla nich ugody.
a nie czekać na przykład na prawomocny wyrok. Dlatego też na pewno trzeba podchodzić do tego rozsądnie, również biorąc pod uwagę własne mm, potrzeby, mówię tutaj o potrzebach konsumentów, ale absolutnie nie dawać się nabierać na działania, które są bardzo często łącznie zbieżne w celu, czyli żeby jak najszybciej zakończyć postępowanie, jak najmniej zapłacić banku, a po drugiej stronie właśnie też kancelarii, które chcą, namawiają do tego, żeby przyjmować porozumienia, które później się okazuje, że są bardzo niekorzystne dla konsumentów, a już najgorzej, kiedy nie tylko są niekorzystne finansowo, ale również i podatkowo, co też ma wymiar fiskalny.
A teraz czas na krótkie wspominki, czyli świętujemy okrągły jubileusz i w ramach tych wspominek tym razem mecenas Marta Chęcińska opowie o swoim kolejnym wyzwaniu. Zapraszam do obejrzenia krótkiego materiału wideo.
Jedną z takich spraw, które mam w pamięci, jest sprawa pewnej rodziny, która trafiła do nas w dwa tysiące siedemnastym roku z skrajnie toksyczną umową kredytu. Była to umowa tak zwana frankowa, powiązana dodatkowo z polisolokatami, więc jakby to ryzyko, na które ci państwo zostali wystawieni przez bank, było przeogromne. Sytuacja no wręcz dramatyczna. Tę sprawę przejęliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, ona się skończyła w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak dobrze pamiętam.
Wow, czyli sześć lat.
Tak, no to było na pewno kilka lat z ogromnym obciążeniem dla, dla tej rodziny. Natomiast z drugiej strony też kilka lat takiej ogromnej wiary i pełnego zaufania, że wiemy, co robimy i wiemy, jaki jest nasz wspólny cel. Bardzo się cieszę, że to się udało, bo to była taka jakby no, moja kluczowa i taka priorytetowa sprawa też tak emocjonalnie. Z jednej strony niezwykle obciążająca właśnie mhm. obserwując dramatyzm tej rodziny, a z drugiej strony ogromne wyzwanie, jeżeli chodzi o procedurę cywilną i te instytucje, które mogliśmy tam zastosować.
Dziesięć lat życia bez kredytu. Dekada wolności.
Drodzy Państwo, kończymy dzisiejszy odcinek. Nie kończymy jeszcze oczywiście niedzieli, nie kończymy Ekspresu Frankowiczów, jeżeli chodzi o kolejny tydzień i kolejne odcinki, bo w następną niedzielę sierpniową o dwunastej w południe tu obecny Zbigniew i tu obecny Kamil.
I bez czterdziestu procent.
Bez czterdziestu procent punktualnie o dwunastej przywitamy się z Wami. Do zobaczenia za tydzień. A za dzisiaj dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia.